Droga babciu, dziadku miły, abyście długo żyli. To tytuł przedstawienia, jakie dzieciaki z przedszkola miejskiego numer jeden w Ostrołęce zaprezentowały swoim babciom i dziadkom.
Klocki misie lalki czekają od rana, uśmiechem nas wita pani ukochana. Bawimy się w zgodzie, zawsze ty i ja. Tańczymy wesoło, hopsa, hopsa, sa. A gdy usiądziemy wszyscy na dywanie, to nasze kółeczko zmienia się w słoneczko. Śpiewamy piosenki, tra la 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 la. Wesoło w przedszkolu mija zawsze czas.
Maluchy przedstawiły zaproszonym gościom zabawne wierszyki i piosenki.
Mieliśmy dzisiaj wspaniałą imprezę, Święto Babci i Dziadka. To uroczystość, którą obchodzimy co roku. Można powiedzieć, że wpisała się ona w kalendarz uroczystości przedszkolnych na stałe. Jest to wspaniała okazja do podziękowania dziadkom, babciom za trud, pracę, pomoc, jaką wkładają w wychowanie wnuczków. To też dobry moment na integrację, integrację najmłodszych ze starszymi, jak również integrację środowiska rodzinnego i przedszkolnego.
Nowy rok, pora życzeń, a więc życzeniami wszystkie wasze wnuki stoją tu przed wami.
Ta srebrna rybka, choć jeszcze mała, będzie życzenia dziadkom składała. Niech pływa rybka w srebrzystej wodzie i trzy życzenia niech pełnia co dzień.
Dla babci dziadek tańczymy na lodzie, dla babci dziadek możemy i codzień. Dla babci dziadek na sopla wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj sto lat, ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochana babciu, żyj sto lat, śpiewaj z nami, bo to dobra czas.
Pomyśl, dziadku, o sobie, poczytaj gazety, a ja usmażę dla ciebie kotlety.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Miłym zakończeniem uroczystości było wręczenie gościom wykonanych przez przedszkolaków drobnych upominków.